Witam, to ja, Gałeczka. Będziemy dzisiaj nagrywać filmik, który będzie bardzo króciutki dla nobków. On będzie... Pamiętacie te kotki z tamtego odcinka? Tak, tak, to one. Będziemy dzisiaj robić szarfę muzyczną. Tak, właśnie, mam już przygotowane elementy. Tam za mną jest crafting. Będziemy ogólnie robić. Te kotki są fajne. Będę zawsze przy nich zaczynał odcinki. Bo żeby upamiętnić mój pierwszy dzień, w którym zrobiłem mój pierwszy. Oczywiście to się robi tak. Na środek dajemy diamencik, a naokoło dajemy deski. I mam szarfę grającą, do której trzeba włożyć płytę, którą już zaraz włożę. Włączam sobie tylko Creative'a. Płyty, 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 płyta. Jest. I? A weźmy na przykład centrum handlowe. I moja ulubiona muzyka. Ta.
Moja ulubiona. Może świergot weźmiemy.
To czyli nie wymyłaś buzi, tak? Jak ci tatuś prosił?
I bloki też.
A co ty robisz?
No, wygenerowałam sobie paczkomat, jak przyjdzie przelew.
I
Weryfikuję.
jaka fajna.
Chodź, Mateusz, jedziemy buzię myć.
Nie wiedziałem, że ona taka fajna.
Do sosu czosnkowego idziesz potem?
Dobra. To ja będę już kończył. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subiku z dzwoneczkiem i widzimy się w kolejnym odcineczku. Pa, pa!